Witajcie, na tym filmie pokażę Wam, jak i gdzie łowić rybę wahoo. Próbowałem różnych metod oraz technik, no i wyszło, że najlepiej ryba wahoo bierze na popery, a wiadomo, trzeba wtedy stać na zakotwiczonej łódce najlepiej i łowić ją metodą właśnie spinningową, tak jak teraz na popping, czyli trochę zwinąć, zaciąć, przerwa, zwinąć, zaciąć, przerwa i tak w kółko. Wtedy tworzy się właśnie technika popping na dwie, trzy te kuleczki i to jest właśnie najlepszy według mnie sposób, przynajmniej taki, jaki znam, aby łowić tę rybę. Wszelkie inne sposoby, jakieś metody, czyli trolling czy łowienie na grunt, nie przynosiły takich efektów jak właśnie ta metoda. Poza tym w tym miejscu, w którym zaraz zobaczycie, bierze tylko wahoo na popery. Mogą być też pelamidy się trafić, ale to rzadko. Chyba że zmienicie przynętę. No to wtedy już tak. Jednak jeżeli będziecie łowić w taki sposób, to będą brały właśnie tylko wahoo. To jeszcze spojrzycie na mapę za chwilę i zobaczycie, w którym miejscu to jest i dlaczego trzeba się trzymać właśnie tego miejsca. Bo jeżeli spłyniecie bardziej w prawo, w kierunku wysepek, no to tam już przestaną brać wahoo i będą brały właśnie seriole, jakieś makrele czy karanksy. Natomiast jeżeli zostaniecie jakby w tej linii, to będą brały tylko te ryby. Ewentualnie możecie trochę podpłynąć w lewo, trochę może w prawo, ale nie za dużo. To jest właśnie teraz ta miejscówka. To taka, ja to nazywam parówka, ona jest na południu. No i w tej parówce pomiędzy właśnie tymi liniami i izobatami określającymi głębokość akwenu, a tą jakby linią tych wysepek, tak pomiędzy, będą właśnie brały nasze ryby, nasze wahoo. I tam polecam właśnie je łowić. Jeżeli będziecie spływać bardziej w prawą stronę, w kierunku tych wysepek, no to tam będą brały inne ryby już. Natomiast tutaj, w tej takiej linii, no to tylko właśnie wahoo. Mogą się trafić jeszcze pelamidy, jeżeli założycie inne przynęty, jak buktajle czy błyski, słonowodne wahadłówki, coś takiego, no to wtedy będą brały jeszcze właśnie pelamidy, tylko te dwie ryby. Ale na same popery powinny brać tylko wahoo.
W późniejszym etapie tego filmu pokażę jeszcze raz tą mapę z większą ilością markerów. Wtedy jeszcze raz przypomnę dokładnie, gdzie je łowić. Jeśli chodzi o sprzęt, to ja je łowiłem na wędki spinningowe, słonowodne i nie używałem żadnego przyponu. Choć tu może być mały problem, bo unikatowy wahoo potrafi przegryźć, więc trzeba naprawdę uważać. W późniejszym etapie też filmu pod sam koniec pokażę Wam taką właśnie sytuację, kiedy unikatowy wahoo przegryzł mi przynętę, przegryzł żyłkę i zabrał przynętę. To jest mój sposób łowienia wahoo, to jest miejscówka, którą znalazłem. No i oczywiście Wy możecie łowić tą rybę po swojemu w jakiejś innej miejscówce. Więc jeżeli macie jakiś inny sposób na tę rybę, być może lepszy, to możecie podzielić się tym w komentarzu. Jest tutaj dość sporo wahoo, możemy go łowić w okresie najlepszych brań. I kiedy staniemy na jednej miejscówce i złowimy kilka sztuk i potem jakby przestają brać, zawsze możemy zmienić wędkę i przynętę, na przykład z ukrytego popera, przejść na przykład na gigantycznego popera. To też daje coś i można jeszcze kolejnych parę sztuk dołowić. Natomiast kiedy już w ogóle nic nie bierze, wtedy proponuję odpłynąć kilkadziesiąt metrów w inne miejsce i tam dalej próbować. I tak w kółko. Można go łowić w ciągu dnia i w ciągu nocy, więc naprawdę jest szansa na to, żeby zapełnić ten schowek na ryby, ten całe 1000 kilogramów, samymi tylko wahoo. Niektóre łachudry wyciąga się szybko, nawet unikatowe. Z innymi będzie trudniej. One niektóre potrafią walczyć jak marlin, czyli potrafią odpłynąć, a potem szybko wracać, płynąć w naszą stronę, co powoduje, że nie nadążymy zwinąć kołowrotka na czas i ryba po prostu wtedy może się wyhaczyć albo właśnie przeciąć żyłkę, co zobaczycie później. Chciałbym jeszcze coś powiedzieć na temat miejscówek, ponieważ dużo wędkarzy nadużywa tego słowa. Miejscówka na wahoo, na przykład na wahoo, to jest takie miejsce, w którym będzie brała tylko ta ryba. No, ewentualnie może jeszcze jeden czy dwa gatunki inne, ale głównie będzie właśnie ta ryba. Miejscówką na wahoo nie jest miejscówka, w której będzie brało kilka czy nawet kilkanaście różnych gatunków ryb, w tym również wahoo, bo to jest miejscówka na bioróżnorodność, na wiele ryb do złowienia, ale to nie jest miejscówka na wahoo.
Ta miejscówka, którą Wam pokazuję, to jest właśnie miejscówka na wahoo. Tutaj, jeżeli będziecie stosować się do właśnie zasad, będziecie łowić tylko wahoo. A te zasady to są proste. Łowicie na popera, trzymujecie się między tymi izobatami a wyspami, więc tak, ta miejscówka wyczerpuje moją definicję słowa miejscówka na wahoo. Teraz jeszcze krótka kompilacja unikatów właśnie z tej miejscówki.
Teraz jeszcze szybkie podsumowanie. Lokacje. Będziemy łowić właśnie w tym miejscu na południu, w tej parówce tutaj, tak pomiędzy tymi izobatami, pomiędzy wyspami. Będziemy tutaj łowić na metodę spinningową, na popery, korzystając z techniki popping na 2-3 kulki. No i pamiętajcie, że podczas łowienia na popery jacht powinien stać w miejscu, najlepiej na kotwicy. Kiedy będziecie się jachtem przemieszczać, na przykład próbować łowić na trolling, na popery, no to nic nie złowicie, przynajmniej póki co. Więc no, najlepiej korzystać z tej metody, z tej techniki podczas postoju. Wtedy, kiedy jacht stoi najlepiej na kotwicy, wtedy będą najlepsze efekty. Pamiętajcie również o tym, że im bliżej wysp, tym będzie po prostu większa szansa na łowienie seriol, makrel, karanksów, a szanse na złowienie wahoo będą maleć, aż w końcu znikną całkowicie. Tak jak tutaj już na tym etapie jest seriola unikatowa i tam właśnie już trzeba uważać, żeby tam nie dopływać, bo będą inne gatunki ryb. Teraz jeszcze pokażę Wam, jak łachudra przecięła żyłkę, zabrała przynętę, no i uciekła. No, niestety tak to jest, kiedy unikatowy wahoo czasami weźmie, czasami takie rzeczy się zdarzają, robi się po prostu luz na żyłce i wtedy następuje albo wyhaczenie i ucieczka ryby, albo przegryzienie żyłki. W przypadku unikatowych to najczęściej może być właśnie przegryzienie żyłki, zabranie przynęty.
No, także uważajcie z przynętami cennymi, jak jakieś medalowe czy X-Series, aby nie stracić. Łowienie bez przyponu, zwłaszcza tytanowego, zwiększa szanse na złowienie większej ilości ryb oraz zwiększa szanse na złowienie unikatowego. Więc no ja nie stosuję. Myślę, że możemy zakończyć ten film. Życzę Wam wszystkiego dobrego, powodzenia na rybach, połamania kija. Do zobaczenia gdzieś tam nad wodą. Pozdrawiam, Szablo Mario.